Akurat został złapany. Dobra.
Też mają dobrą nazwę. Zaraz kogoś wywali, bo już kręci. Ja cię kręcę, no masakra jakaś.
Dajcie nam pograć w kołopy, no.
Dobra, chyba się udało.
E, maksymalnie Tomasz jest trzysta.
Też do dziuba. Obejrzę.
Oni jeszcze nie wiedzą, z czym tańczą.
No, wiadomo. Nauczyłem się tych fake shotów ostatnio robić.
A,
Tydzień potrenowałem do tego euro i powiem ci, że wchodzą jak złoto, jeśli chodzi o te fake shoty z przyjęciem. Tyle bramek po tym postrzelałem.
a, a, a oto Havertz, tak zwany.
No.
On ostatnio, jak nim grałem w, w, w czwartek, w każdym meczu man of the match. W każdym jednym.
On?
Nie.
Dobra.
E, został.
Kepa.
No, wiadomo. Campbell został.
Kepa. <laughs>
Ej, fajnie to wymyśliłeś. No kur... Eee, Havertz.
Troszkę, troszkę za daleko stał, nie mogłem poczekać.
No Kepa takie łatwe to jest.
Kepa.
To jest łatwa gra z Kepą.
Przy bramkarz.
Mówiłem go wystawić, to ty nie, nie, Kepa, Kepa.
To jest mój Loris Karius z tej gry.
E, no wiesz co, Jaro, no to będziesz musiał sam sobie odpowiedzieć. Ja, ja nie mogę, bo wiesz, ja mam kanał e, jakby tylko, tylko z tą grą, no to <laughs> co ja ci mogę odpowiedzieć? Ogólnie, żeby sprawdzić sobie, jak działa e, jak działa MyClub i w ogóle P S, to myślę, że tak, bo masz za darmo, nic nie tracisz, nie? A oto Dziubix.
No ale miałem ubaw duży, jak ty w pierwszym meczu zagrałeś nimi i on tam trzy bramy czy cztery.
No trzy czy cztery i to później jeszcze przyszedł do mnie ten gość i mówi, że, że nie znosi, nie znosi tego, yy, no Dziubixa już.
Tak? No, tak to jest właśnie. O.
A oto Havertz.
<laughs> Co tu się dzieje?
A oto Dziubix.
Co tu się dzieje? Aż sobie to do bramek wrzucę do kompilacji muszę.
No ja właśnie też, też robię powtórkę. A oto Dziuba. A oto Havertz.
<laughs> Co tu mi wyślesz, to ja wrzucę to do siebie na stronę.
A oto Dziubix.
Dzieje?
Spoko.
Klip jakiś będzie. To już przesada była.
To prawda, Gibmelson, to, to dobrze, tu dobrze zauważyłeś, że no na początku będziesz miał, będziesz miał problem. Będziesz miał duży problem, bo, bo no, składy tutaj, wiesz, full legendy, Ronaldo, Messi, już wszyscy to mają. Um,
Ale po dwóch tygodniach też to złapię. Szybko idzie.
to jest inna rzecz, że bardzo, bardzo możliwe, że, że nadgonisz ich wszystkich w przeciągu maksimum dwóch, trzech tygodni. Jak będziesz miał trochę szczęścia w losowaniach, to, to nawet w jeden, dwa dni.
Też ci tak troszkę dropi?
Troszeczkę tak.
No właśnie.
A oto Havertz!
E!
To, to, to jest...
Co to miało być? Eee, no.
Eee, no to jest karny.
Sorry.
To był karny.
Fajnie, że nie? W trzynaście minut trzy zero.
No, Dziuba, nie?
Prawie jak lewy dzisiaj.
Dziuba w formie.
Lewy dzisiaj hat-tricka w pierwszej połowie walnął, jak grali w dziesiątkę, z tego co słyszałem.
To prawda, Gidmelson. Tak, tak, tak. Nikt się nie spodziewał. Nikt.
Tak jak u nas dziesięć na dziesięć.
No.
Jest dzisiaj.
Okej, sorry. <laughs>
Oni mają dużo obrońców.
No, dużo, dużo obrońców wszędzie, <laughs> ale nie w obronie.
Pa, nie zdąży. Aha, z przyspieszeniem.
Zaraz, zaraz.
Kepa jest na bramce, więc tu nie ma szans.
Za, zaraz przeczytam.
Patrz.
Campbell, bo jak ja cię czasnę w tą potylicę. Ja gram półtorej miesiąca i mam już skład po dziewięćdziesiąt cztery. No tak, no to jest tak jak mówię. Nic nowego. W ty, zwłaszcza w tym roku, jeśli chodzi o P S A. Nic nowego. No, a oto Dziuba.
Za...
A oto Dziuba.
Karny? Nie ma faulu znowu.
Nie, bo to fa bo to bramkarz, to wiesz, że nie ma.
No. Ale wesoła kompania z chłopaków widzę. <laughs> Sami się koszą.
No kurde. <laughs> No idzie? Aj, ryzykownie. Uch. A zwód, zwód, powiem ci szczerze, wszedł jak złoto.
Cześć. O. Dobra, to gram, czekaj, jeszcze taką wysoką zagram.
A ty.
Kurde.
Jak da, żeby szukało przeciwników z podobnym ratingiem, to będzie, to nie będzie tak źle. To prawda, to też zależy, wiesz, jakie masz doświadczenie z P S-em, bo, bo jeśli na przykład grałeś do tej pory tylko FIFA, no to jest kompletnie inna gra. Nie, że gorsza czy coś. Ja na przykład yy, kiedyś, kiedyś bardzo mocno mówiłem, że o, FIFA, FIFA jest, jest, jest beznadziejna, że gameplay jest beznadziejny, to jest po prostu inna gra. Ona stawia na coś innego niż stawia P S. I teraz pytanie, czy, czy to, co pokazuje ci, co, co da ci P S, czy, czy to jest to, co ci podejdzie i tyle. I też nie musisz siedzieć nad tą grą nie wiadomo ile, żeby mieć super skład, tak jak, tak jak to jest w FIFA, nie? Bo w FIFA albo, albo y, musisz grać dużo te FUT Champions i tak dalej, albo y, musisz brać udział y, w handlu, nie?
No jaką kolę?
No tutaj, tutaj tego nie ma.
Kurde, może to nie są faule.
Kurde, nie wierzę. Ja myślałem, że on mnie sięgnie tym, wiesz, wślizgiem, dlatego...
Ja też właśnie mówię, że to nie są faule, kurde, mają kartki.
Aj, to beznadziejnie zagrałem. Dobra, idę, idę, idę. Campbell, co ty, kurde, dzisiaj się potykasz o własne nogi? Co jest grane?
No, Kepa na posterunku.
Eee... Braithwaite pewnie lepszy, nie, no to wiadome, ale, ale Dziuba naprawdę polecam. Jeśli, jeśli macie go w składzie, uwierzcie mi, że będziecie mega zaskoczeni, tak jak ja byłem. Gościu jest niesamowity, zwłaszcza teraz, jak jest w formie, to to jest jakiś kosmos, co ten koleś gra.
Dlatego ja tak, kurde, dlatego Future'a jego polowałem, no tylko trzy szanse były.
No.
Była jedna z licznych okazji, jaką miał Future'a.
Wiesz co, FIFA... Czy, tak, mam Rosickiego. Będziemy dzisiaj nim grali też, właśnie, tak, tak, tak. Absolutnie, Królik. Absolutnie tu masz rację, że pięciogwiazdkowy myClub to jest najgorszy, najgorszy myClub. Zgadzam się w stu procentach. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często po pierwsze, mamy przekokszonych zawodników, jest masa przypadku, odbija się piłka jak chce, jest strasznie szybkie tempo. It's David Fish. How are you, my friend? Thank you very much for a, for a raid. Um, how was your form, form today? E, I wydaje mi się, wydaje mi się, że, że po prostu um, cztery trzy gwiazdki to jest super, tylko że jak ja gram głównie tylko w momencie, kiedy, kiedy streamuję albo nagrywam coś dla was na kanał, jak ja mam szukać przeciwnika i jeszcze duże prawdopodobieństwo, że trafię na kogoś z, z białą ławką, no to mi się nie chce. A z miłą chęcią, naprawdę z miłą chęcią e, bym pograł. No, Dziuba. No, Dziuba!
Bo ja myślałem, że on poda i pójdzie do góry, wiesz, dlatego nim odleciałem.
Okej.
Ta obrona to
Co jest dzisiaj grane? Remigiusz, dziękuję za raida. Okej. osiemnaście win streak. Ja mam Dziubę feature'a, ale coś nie mogę się do niego przekonać. Masakra, chłopie. Aj, myślałem, że Aubameyang trochę szybciej wystartuje. Campbell pijany w tym meczu jest.
Ja jeszcze zdążysz.
Aj, niepotrzebnie już to. Powinienem zagrać. Ciekawe. Bardzo ciekawe.
LeBron e, jakieś pół godziny temu e, skręcił sobie coś z kolanem zrobił. A zaraz playoffy, nie? I tak teraz średnio, bo Anthony Davis ma kontuzję już od dawna. LeBron ciągnie teraz Lakersów, a teraz LeBron wypada.
Okej.
Tylko nie wiadomo jak długo. Dobra, spróbujemy teraz.
Tak, tak, spróbuj, spróbuj.
Kurde, o mój Boże. <laughs> A westy techniku. Jest. Dobry gracz.
Ehm, to dobre połączenie, o ile grasz trójką obrońców i ten wysoki obrońca to jest ktoś inny i jest wysoki. To, to jak najbardziej. Puyol z Maldinim po, po bokach, super. Jakiś faul, dziękuję.
No właśnie.
Mm. Czekaj, to, bo tam jest, patrz, w bramce gościu, ja zagram na dziubę.
No dobra, możesz grać, ja tylko się nie tak ustawię bardzo na długiej.
Tylko nie wiem, czy, czy nie za mocno. Nie.
O, już.
Jezusku! O Jezusku!
Zabił.
To byłby Dziubiks. Także...
Ale y, zadowolony byłem jeszcze, powiem ci, z takiego wyboru, że wziąłem Beckhama na początku w tych wersjach, bo on do tej pory jest przepotowy.
No, najlepszy... Tak, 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 tak.
No jeszcze Messi oczywiście był.
E, no, Messi, Messi, Beckham i Kahn chyba, nie? Cześć Benoit.
Nie, ale miałeś Bergkampa i miałeś jeszcze Ronaldo, nie? Ale ja mówię tych najlepszych to...
Ale nie, że oni, oni najlepsi, moim zdaniem.
A to kan nie wiem. Więc...
Moi rywale mają po prostu gwarancję minimum remisu, wszystko się... Wiesz co, yy, Michaszek, weź, weź yy, pod uwagę, weź pod uwagę to, że mamy ten głupi goal campaign i zawsze wtedy, jak są takie kampanie, że trzeba ileś bramek strzelać, ulala, to...
Sami wypróbowałem. Mhm. O! <laughs> O! Strzelaj!
No kurde.
No nie wierzę.
<laughs> To obrona nie istnieje. E, masz wyniki sześć pięć, siedem pięć, sześć sześć i po prostu to, to, to masakra, absolutna masakra. O, odstawił, odspa, odstawił pada? Już myślałem. E, więc,
No to brawo, pany.
więc niestety dopóki ten goal campaign trwa, e, obrony nie będzie. To ci mówię od razu. Szkoda. <clears throat> Wygrali, wygraliście jeden do zera, brawo, brawo, bo naprawdę y, pierwszy mecz moim zdaniem y, głupie błędy w obronie.
Jeszcze zdąży? No. Kto strzelił? Pochwalcie się.
Właśnie, kto strzelił? No.
Nie, Roderick by napisał.
No.
Aj. Eee, no wiadomo.
No nie, to było do dziuby.
Co tu się dzieje? <laughs> Także tego.
No.
No to było dobre.
Będzie kompilacja z samej dzisiejszej sesji live, jak tak
Eee, wiadomo.
No nie, to było do dziuby.
dalej pójdzie, już mamy trzy. Co tu się dzieje?
No.
Wszystkie klipy później muszę, będę musiał wziąć, kurde.
Ja, ja mam, ja robię replaye, wiesz?
No, no.
Tak, są hokejowe. Są, są, są hokejowe ze względu właśnie na ten, na ten goal campaign. Od pięćdziesiątej minuty w dziesiątce po czerwonej kartce graliśmy. Ale jaja, no to tym bardziej brawo. To tym bardziej brawo.
A kto strzelił w końcu? Bo nie przeczytałem.
Nie, nie napisał.
Nie napisał. A kto, kto dostał czerwoną? Gredluk pewnie.
<laughs>
No, na grubego. Kepa dokopie tam? Dokopie. Jeszcze jak? Co tu się dzieje? Przesada jakaś.
No nie, kurde. Jak dają końce, to się odpalają w ataku. Nie, mówię ci, że to jest ten goal campaign. Galileusz strzelił. Ładnie, fajnie.
Nice.
Tak, mówiłem, oni są, oni byli spokojnie do ogrania. Widziałem to już nawet w pierwszym meczu. A no ale się ułożyło jak się ułożyło. Patrz tu, kurde, nanotechnik.
Pokręcił.
No.
Patrz, jeszcze mu wyszło. Dobra, weź, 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 weź sobie ją. <laughs>
Standardowa procedura.
No właśnie, i nasze. Tak jest. Kurde, wcisnąłem super cancel, no dałem super cancel, już mnie nie zje.
Nie, spalony. No. Adamo Czerwo, okej. Eee, Rodrigo z Leeds. Nie grałem nim. Nie grałem. Gulgul jeszcze nie ma skrzynki. Myślę, że dzisiaj w nocy ją ustawię, ale jeszcze, jeszcze nie miałem kiedy. Na razie tylko S F X wrzuciłem.
No, w ten Rodrigo nie jest jakiś szałowy w tym P S-ie. W FIFA tam jest całkiem niezły, ale w P S-ie tak średnio. Przesada to jest. Nie ma spalonego? Nie ma.
Nie ma.
Jest, kurde. Jest całkiem niezły, ale w P S-ie tak średnio.
Kurde, spalony, nie wierzę. Jaka szkoda. A ja tutaj już powtór- z powtórką jadę.
To sobie zapiszę. Przesada to jest. Tak, to sobie zapiszę. Jest oficjalnie uznane. Jest całkiem niezły, ale...
Dobra, nie będą wiedzieli na TikToku, że był spalony. Nie, nie, nie nagrało się, że spalony.
No właśnie.
No ja pinkole.
O, a ty...
Cześć, Symon.
Co to za zrobiłeś wykrzyknik K S A i co on tam krzyczy, bo nie patrzyłem jeszcze.
No, bo to powinien być, nie, nie wiem czemu, ale powinien być normalnie, um, jak się nazywa? Um, S F X z nim, wiesz?
Mhm.
Muszę zobaczyć, bo, bo coś, coś, coś tutaj chyba nie działa. Zaraz zrobimy preview wszystkich.
No to jest łatwe. I bardzo dobrze mi się yy, ma, ma, ba, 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 ba. No to fajnie, fajnie, Szymon. Słyszałem, że, że wygraliście, także bardzo ładnie. Müller, Müller jest świetny, naprawdę, zwłaszcza jak jest w formie. To samo, to samo dotyczy, ym, jak on się nazywa, z Liverpoolu? Firmino.
Patrz, jaki tam duży zawodnik przy dziubie stoi, czekaj. Nawet nie będzie musiał skakać.
No widzę, widzę.
No chyba, że tak zagra.
Hmm.
No.
O kurde, jak mi to ściągnął.
Karny?
No chyba żartujesz.
Nie.
<laughs> Co my za bramki tu strzelamy?
Co tu się dzieje?
O kurde, jak mi to ściągnął.
A oni tak grają z nami i mają takie... <laughs> Jak to jest możliwe?
Tak, dokładnie.
Każda bramka. Karny?
No chyba żartujesz.
Nie.
Filip, ja gram na Xboxie w P S A i spotkałem gościa chyba Angola, co gra w P S A i streamuje na kanale Boxline Sport. Słyszałeś może? Nie, nie słyszałem. Pierwsze słyszę. Dummy Runner działa w ten sposób, że, że gościu robi e, bar, on robi taki specyficzny ruch. Jak goal poacher idzie na przykład w kierunku bramki zawsze, Dummy Runner powoduje to, że on robi miejsce na przykład w tym momencie dla Havertza, dla Dziuby. I on się usuwa i ściąga za sobą obrońcę i w to wolne pole wchodzi Havertz, dlatego idealne połączenie jest Dummy Runner z hole playerem. Wie, wiesz co, Szymon, w, dru- w tym drugim meczu mieli masę szczęścia, naprawdę mieli masę szczęścia, zwłaszcza w drugiej połowie.
Ten jeden spalony, szkoda, kurde, że wszedł.
No, e, bo...
Nie, no to jest masakra, ten koleś. Jeszcze chodziło.
Uff, tak, dokładnie. E, I e, w pierwszym meczu z kolei no, były testowane... O, czyżby Rage Quit?
Rage quit.
E, były, były tes- testowane nowe osoby i, i, i no nie było zrozumienia.
Na sam koniec.
Ale fajnie, że wygraliście ten trzeci, bo oni byli do pokonania na sto procent. <laughs> Teraz wyszedł, no co za pajac.
A, bo sześć minut doliczył, to już nie wytrzymał tych pięciu. To dużo było.
Bartox, no zobaczymy, zobaczymy. To co, Janek, jeszcze jeden mecz po tym?
No, myślę...
<laughs> Jeszcze jeden zagramy w koopie i przechodzimy na mecze, mecze rankingowe.
Obwołał kompa, komp mu nawet nie podano, przykro.
Znowu cię słabiej słyszę.
Aha, no nie wiem czemu tak. Nie wiem, może teraz jak mam to ustawione, to...
O, teraz lepiej.
To ja może mam go źle skierowanego, to może tak bardziej, nie wiem.
Może. Teraz jest lepiej.
No to dobra.
Ajejejej. E, gramy sami, tak, tak. Chcesz dołączyć na, na jeszcze na jeden mecz? Możemy zagrać. Prawda, P S Amator, prawda, prawda. Tylko pisz od razu. E, Adam Las, posiedzimy troszeczkę, nie, nie pali mi się, wiesz. E, naprawdę mi się nie pali. O proszę, ale Kepa swoje wybronił, powiem ci szczerze, w tym meczu. No to dawaj, Szymon. E,
Nie no, Szymon znowu z tym swoim jakimś Mbappe i innymi dzikami.
tylko nie, właśnie, nie bierz takich, takich badziewi jak Mbappé.
On innych pewnie nie ma.
Właśnie. E,